Cześć, tu Bartek XD1. Właśnie wchodzę do gry. Przypominam, że to jest mój pierwszy odcinek z serii League of Legends. W tym odcinku zagram sobie Kennenem pod AD. Gram 3 na 3, żeby wypróbować, po prostu wypróbować ten program do... No, żeby wypróbować program do nagrywania. Nie obiecuję, że wszystko się uda, ale powinno się udać. Ja gram w składzie Nick 9411, Firefox X97 i Barto XD, czyli ja. Mamy Kennena, Mastera i Nautilusa. Oczywiście ja gram Kennenem, Nick gra Masterem, a Firefox gra Nautilusa. Przeciwko nam jest zakuty w zbroję Jace, Tryndamere i Akali. Zobaczymy. Bo to jest taka rozgrywka tylko, żeby zobaczyć, czy dobry jest ten program do nagrywania, bo jak nie, to najwyżej ściągnę sobie nowy z internetu. Zobaczymy, co to będzie. Jeśli chodzi o to, ja będę grał Kennenem pod AD. Pod AP też jest dobry, ale co ja gadałem? Ja będę grał Kennenem pod AP, ale pod AD też jest dobry. I ja się na początek kupuję tą wzmacniającą księgę i jednego pota. Mam strasznie mało, mam mało FPS-ów, ale to dlatego, że mam włączony ten program do nagrywania. Ale no, nie powinno być najgorzej. Nie.